Co to znaczy, że składający ofiarę niechaj poleje ją oliwą i nałoży na nią kadzidła? To nasz kolejny odcinek ze Starego Testamentu, a jednak powinien on mieć dla nas znaczenie. Powinien on dla nas mieć znaczenie każdego dnia. Nasz tekst pochodzi z Księgi Kapłańskiej, opisującej system ofiarny dla Izraela w Starym Przymierzu z Bogiem. A ten konkretny fragment dotyczy dobrowolnej ofiary z pokarmów, jaką każdy mógł złożyć dla Boga. Ale zapytasz, ale po co się tym zajmować? Przecież nas to dzisiaj już nie dotyczy, prawda? Tak, wprost nie dotyczy. Ale Stare Przymierze jest w wielu miejscach fizycznym obrazem duchowej realności Nowego Przymierza. Starotestamentowa świątynia i to, co się w niej w środku działo, jest obrazem każdego pojedynczego ucznia Jezusa i obrazem jego relacji z Bogiem dzisiaj. Wiesz o tym? Paweł mówi bowiem, czy nie wiecie, że świątynią Bożą jesteście i że Duch Boży mieszka w was? A co do działania tej świątyni, to Paweł dodaje: wzywam was tedy, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście składali ciała swoje jako ofiarę żywą, świętą, miłą Bogu, bo taka winna być duchowa służba wasza. <laughs> Ja chcę składać Bogu ofiarę świętą i miłą, a ty? No więc przyjrzyjmy się fragmentowi funkcjonowania starotestamentowej świątyni. Przyjrzyjmy się mniej znanym ofiarom, bo dobrowolnym ofiarom z pokarmów. Bo większość ze współczesnych wierzących ofiary kojarzy raczej z ofiarowaniem zwierząt i obowiązkowością takich ofiar. Czyż nie?
Formuła filmów z cyklu Co to znaczy jest za krótka, żeby cytować cały drugi rozdział Księgi Kapłańskiej, ale zrób to proszę samodzielnie. Przeczytaj go w całości. Choć mam nadzieję, że ten materiał na tyle cię zachęci, że i tak byś to zrobił. I tak byś to zrobiła. Wszystkie teksty w opisie filmu. Więc jeszcze raz, dlaczego się tym zajmujemy? Otóż dlatego, że Paweł mówi w zacytowanym już fragmencie, że dzisiaj ty i ja, jeśli tylko jesteśmy nowonarodzeni, jesteśmy żywą świątynią Boga. I Paweł mówi, że nadal mamy składać ofiary w naszym żywym ciele, w świątyni Bożej, którą jesteśmy. I ofiary składane w starotestamentowej świątyni są fizycznym obrazem naszych duchowych ofiar, jakie składamy dziś w świątyni naszego ciała. No to wyciągnijmy lekcję z dzisiejszego tekstu. Po pierwsze, ofiary z pokarmów były dobrowolne. Chcesz złożyć Bogu ofiarę, to ją złóż. Nikt ci niczego nie wyznacza, nie ustala dla ciebie i za ciebie. Nikt cię do niczego nie zmusza. Nie ustanawia żadnego obrzędu i kalendarza jego celebracji. Złóż ofiarę Bogu, ale tylko jeśli naprawdę chcesz. Bóg wie wszystko. Zna twoje serce. Nie oszukasz go. Tym pokarmem, który składało się jako ofiarę, mogły być same płody rolne, na przykład kłosy zboża. Ale jeśli to było przygotowane danie, na przykład upieczony placek lub mąka wyprodukowana z ziaren, miało to być maksymalnie rozdrobnione. Dlaczego? Bo i ty masz być dziś przemielony i rozdrobniony. Przemielona i rozdrobniona. Masz pozbyć się nierozdrobnionych i nieprzemielonych przez Boże Słowo kawałków twojego ja. Nierozdrobnionych i nieprzemielonych kawałków twoich egoistycznych dążeń i własnych koncepcji.
Dobrze również, jeśli są to twoje pierwociny, to, co masz pierwsze, to, co masz najlepsze. Twój najlepszy czas, największe możliwości, najpierw dla Boga, a potem dopiero na jakikolwiek inny cel. Tekst z Księgi Kapłańskiej nakazuje również dodawanie do ofiary soli, która oznaczała przymierze. Bo też i dzisiaj wszystko, o czym mówi ten materiał, dotyczy nowonarodzonych dzieci Bożych, uczniów Jezusa, funkcjonujących wyłącznie w przymierzu z Bogiem, w Jego nowym przymierzu, w przymierzu opisanym w Nowym Testamencie. A teraz kluczowa część materiału, bo pochodząca z naszego początkowego tekstu. Bo czy to do kłosów, czy to do przygotowanych posiłków, czy to do mąki, masz dodać zawsze dwie rzeczy. <laughs> Pamiętasz co? Oliwę i kadzidło. Oliwę oznacza to, że jakakolwiek twoja ofiara, ofiara twojego życia musi być czyniona w Duchu Świętym, zgodnie ze Słowem i zgodna z Bożą wolą, czyli oliwa oznacza element nadprzyrodzony. Kadzidło oznacza to, że jakakolwiek ofiara twojego życia musi być czyniona z chęci twojego świadomego i szczerego uwielbienia Boga. I to jest dla odmiany w całości twój element, twoja decyzja dla Boga, aby Go uwielbić. I Bóg tak stworzył te fizyczne, materialne rzeczy i tak dobrał je do spalenia na ołtarzu, że zarówno spalana oliwa, jak i kadzidło dają przyjemny i intensywny zapach. Podsumowując więc ten kluczowy fragment naszego materiału, zwracam Twoją uwagę na to, że tak jak cała Biblia, tak i ten fragment uczy, że każda sprawa, która ma konsekwencje wieczne, a takie ma Twoja duchowa ofiara, mają niezbędną część pochodzącą od Boga i niezbędny Twój wkład, który wynika z Twojej wolnej i szczerej decyzji.
Ale w drugim rozdziale Księgi Kapłańskiej Bóg mówi również, czego nie wolno robić, składając te dobrowolne ofiary. Mają być przaśne, czyli bez kwasu, czyli wynikające z czystych intencji, z pozycji życia, w którym nie jest obecny niewyznany i nieporzucony grzech. Rozumiesz, co mówię? Jezus naucza tego samego w kazaniu na górze, które przeznaczone jest dla Jego uczniów, uczniów Nowego Przymierza. I wreszcie do ofiary z pokarmu nie można dodawać miodu. Miód był smaczny i cenny, ale spalany strasznie śmierdział i zamieniał się w oleistą, klejącą się maź. Nie dodawajmy więc do żywej ofiary naszego życia nieprawdziwego uwielbienia dla Boga, miłych słów i słodzenia Bogu, które nie jest prawdą. Jest tylko na pokaz, jest rytuałem i obrzędem. Boży ogień wyciągnie z tego smród i trudną do utylizacji substancję, która brudzi i niszczy świątynne naczynia. Szokujący obraz, prawda? I już na sam koniec. Jak dowiesz się z treści drugiego rozdziału Księgi Kapłańskiej, część ofiary, na przykład mąki lub nawet gotowych dań, szła do kapłanów. I dobrze, niech się posilą. Ale nigdy kadzidło. Ono w całości musiało być spalone na ołtarzu. Było w całości dla Boga. Dzisiaj nie ma kapłanów, bo jak naucza Piotr w Nowym Testamencie, ty i ja nimi jesteśmy. Wy jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem. Tak więc obdzielajmy się wzajemnie ofiarami naszego życia. Ale nie wolno nam nigdy oddawać chwały innemu współkapłanowi. Nie możemy oddawać chwały po prostu innemu człowiekowi. Nie, 100% kadzidła ma zawędrować na ołtarz i zostać spalone dla Boga. Bo właśnie oddawanie chwały jakiemukolwiek człowiekowi jest jedną z największych herezji Kościoła przez stulecia. I wcale, jak chcieliby niektórzy, nie jest ograniczone do kościołów historycznych, które uczyniły z tego swoje dogmaty i oddaje cześć hierarchii zwykłych ludzi.
Ale oddawanie czci człowiekowi żyje i ma się świetnie również we współczesnych kościołach celebryckich, gdzie osoba założyciela i głównego przywódcy jest zwyczajnie czczona i tej czci zresztą zwyczajnie od innych wymaga. Ale zarówno fizyczna ofiara opisana w Starym Przymierzu, jak i jej duchowy obraz w Nowym Przymierzu może oddawać cześć wyłącznie w 100% Bogu. Inaczej zamienia się również w 100%. Tyle, że w 100% bałwochwalstwa. A tym fałszywym Bogiem, czyli po prostu bałwanem, jest człowiek. Nie naśladuj ich. Niech zatem twoja codzienna, dobrowolna ofiara czyniona w świątyni twojego ciała w nowym przymierzu z Bogiem wypełnia wszystkie wymogi fizycznej ofiary składanej w fizycznej świątyni Starego Przymierza, która była obrazem i zapowiedzią twojego dzisiejszego życia z Bogiem.